Idąc dalej, to co już też powiedziałam, staramy się szukać charakterystycznych w tych załamaniach przymierza i w tendencjach też do drop-outu. Staramy się szukać charakterystycznych dla pacjenta wzorców relacyjnych, które się aktywują w sytuacji terapeutycznej i je z pacjentem umawiać, czyli używać, wykorzystywać tych wydarzeń, załamań do tego, żeby lepiej pacjenta rozumieć. No i zajmować się swoimi uczuciami w sensie przeciwprzeniesieniowym, to znaczy rozpoznawać, badać, wytrzymywać i włączać w terapię w takim sensie, żeby używać ich do lepszego rozumienia pacjenta, no nie komunikować ich wprost pacjentowi, ale używać ich do lepszego rozumienia tego, co się dzieje w relacji, <clears throat> tych, te, te uczucia, które my mamy w odniesieniu do pacjenta i jak on w nas takie rzeczy wywołuje, takie uczucia. I na zakończenie jakiś taki przykład, krótki przykład dialogu. Bardziej tutaj są ważne te didaskalia, które jakoś starałam się Państwu pokazać. To jest taki przykład um, oczywiście skompilowany z różnych, ja nigdy o swoich pacjentach nie mówię, nie mówię wprost. To jest sesja po sytuacji, w której ja, no właśnie taka podobna, do której się odnosiłam przez ostatnie slajdy, w której to ja odwołałam spotkanie, a potem się nie zgodziłam na zmianę terminu kolejnej sesji, którą pacjentka chciała przenieść. No i pacjentka mi mówi wprost, bardzo wzburzona, przychodzi na sesję. <clears throat> Wychodziłam do pani z domu i zobaczyłam, że mam rozładowany telefon i mój chłopak mówi mi, no weź sobie ładowarkę, to sobie naładujesz w trakcie terapii. Ale ja już wiedziałam, co pani powie. Ja wiedziałam, że mi pani nie pozwoli naładować tego telefonu. Mało tego, potem będziemy o tym gadać przez godzinę. Powiedziałam to Piotrkowi, a on na to, no co ty, jak to ta kobieta cię traktuje? No i tak właśnie jest. Pani ciągle nie podoba się, że ja coś robię i na co ja robię i na różne rzeczy mi pani nie pozwala, a te zasady to są ważniejsze niż moje samopoczucie. No i tu się pojawia cały ten zestaw uczuć, który się pojawia w terapeucie, kiedy pacjent w taki sposób jakoś wnosi taki rodzaj relacyjnego wzorca, mówiąc no właśnie jakoś tak oględnie. Czyli ja się czuję, z jednej strony jestem zaskoczona, bo jest to w ogóle jakoś zupełnie inne od tego, co wcześniej się działo w terapii, w sesjach.